www.sklepkolonialny.com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. www.sklepkolonialny.com. Come. Please come.
Studio Dziki Zachód.
Chciałeś o Trumpie, a ja jeszcze będę chciał o samorządzie, bo mieli święto we czwartek zeszły.
To i o Trumpie, i o samorządzie, a w międzyczasie do studia przed Lech Rustecki przyniósł nowy numer Kuriera Wnet. Już 84 numery, tym razem czerwcowy. Otwarcie, bilans na pierwszej stronie Kuriera Wnet, bilans zamknięcia Polska Press w ocenach jej dziennikarzy. Ciekawy artykuł Jolanty Hajdasz na podstawie raportu, który wspólnie zrobiła grupa Wnet i Centrum Monitoringu Wolności Prasy.
Bardzo dobra gazeta ten Kurier, tygodnik właściwie to nie powinno się mówić gazeta, ale on ma fizyczną formę gazety na normalnym papierze, czarne litery, miesięcznik, czarne litery na papierze, duży format taki, że trzeba rozłożyć i na plaży możesz się zasłonić tą gazetą, jakby ci zwiało kąpielówki na przykład, to się spokojnie zasłonisz i nikt nie, ani twarzy, ani reszty nie zobaczy.
Miesięcznik, miesięcznik, miesięcznik.
Taka duża i wymagająca jest. To jest rzadkość wśród prasy, że jeszcze są wymagające. Na stacji Fox jest jeden, Mark Levin, ja go bardzo lubię. On robi wywiady, które trwają godzinę, nie popędza, bo teraz rozmowy w telewizji są takie, że się ciągle popędza gościa, ale niech nam pan coś powie na temat święta samorządów, tylko krótko, bo mamy 15 sekund. To kompletnie bezsensowne jest dla mnie, bo w 15 sekund to można tylko powiedzieć jakieś fajne zdanie. Jedno i haha, jaki pan elokwentny, to teraz przejdźmy do drugiego tematu, też mamy 10 sekund na to. Natomiast ta długa forma jest dla ludzi przyzwyczajonych do SMS-ów i do internetu i tak dalej, jest coraz bardziej trudna. Trzeba się nauczyć czytać, bo jak u was tekst ma na całą stronicę albo na dwie, a ta stronica ma metr kwadratowy, to to jest trudno uciągnąć we własnym mózgu nieprzerwaną uwagę. Więc to jest gazeta wymagająca, Lewin jest wymagający.
Abyś się ucieszył, gdybyś otworzył właśnie na tak zwanej rozkładówce Kurier Wnet, bo tam jest artykuł Adama Gnieweckiego Świat według Schwaba. Klaus Schwab, ten
Ojejku, to jest okropny typ, tak.
od wielkiego resetu, duży artykuł, który przez miesiąc powstawał. Warto oczywiście do niego zajrzeć, przeczytać i dowiedzieć się, jak wygląda ten świat wielkiego resetu, który właśnie teraz przeżywamy.
Powinniście dołączać jakiś tam gaz rozweselający do tej gazety, może zmieszany z farbą, bo po takim artykule to człowiek by chciał skoczyć na główkę do pustego basenu.
Jak się dowiadujemy, że ta książka science fiction, rok 1984, Folwark zwierzęcy i parę innych tego typu dystopijnych opowieści, że to właśnie jest wdrażane. Telewizor cię podsłuchuje i obserwuje i tak dalej. No i że mogą ci zrobić wszystko, a jesteś obiektem tylko. I w ogóle tych obiektów ma być mniej, bo łatwiej się kontroluje mniejszą liczbę obiektów na dużej planecie.
To powiedz teraz, czy Trump ma kłopoty jakieś z prawem, czy też ich nie ma?
Nie sądzę, znaczy stale ma kłopoty z prawem ktoś, kto prowadzi biznesy w Ameryce. To trzeba też na to tak popatrzeć. W Polsce jak popatrzymy na biznesmenów, to oni mają stale kłopoty z prawem, bo państwo się rozrasta. Biurokracja każda się rozrasta i trzeba zdobywać coraz więcej papierków przeróżnych i w związku z tym stale mamy kłopoty z prawem. A jeszcze na przykład Urząd Skarbowy zmienia przepisy, tylko nie możesz do nich pójść i zapytać, bo jest pandemia, więc nie wpuszczają. Nie odpisują na różne maile, bo się nie wyrabiają albo im się nie chce i tak dalej. I człowiek się może kompletnie nieświadomie wpakować w kłopoty. Mówię na razie o sytuacji polskiej, w Ameryce jest podobnie. I w związku z tym przedsiębiorca w zasadzie ma zawsze kłopoty z prawem. Na różnym poziomie. Bo coś za późno wysłał, coś źle wypełnił, coś źle policzył, ale VAT na to jest 8%, a pan napisał 23%, to też niedobrze. I w związku z tym, że Trump prowadzi duże interesy międzynarodowe, to przez całe swoje życie borykał się z państwem, czyli miał z nimi kłopoty prawne. Chciał uzyskać zezwolenie budowlane, a oni mu tam nogi podkładali. I stale ma jakieś kłopoty prawne i sądzę, że teraz też jakieś ma. A co byś chciał, że który mamy wybrać z jego kłopotów prawnych?
Te, które ma w Nowym Jorku w związku, właśnie to ciebie pytam, czy w związku z podatkami, czy w związku z jakimś stwierdzeniem nieprawdy.
Ale to nie ma żadnych Trump kłopotów, które by przekraczały normalny poziom kłopotów, gdy prowadzisz działalność gospodarczą.
Ale tamten Giuliani miał jakiś wizytę służb specjalnych, jeszcze drugi prawnik.
No tak, to było nadużycie. Tak, nadużycie służb specjalnych w walce politycznej. To za Obamy było notoryczne. Całą Tea Party inwigilowano za pomocą skarbówki. Czyli przysłano kontrole skarbowe wszystkim, którzy się zapisali. To był taki pierwszy ruch, który potem wygenerował Trumpa. Partia herbaciana, czy jak to tam w Polsce mówiliśmy o niej, taki sprzeciw wobec tego establishmentu waszyngtońskiego, że oni są republikanie, ale tylko z nazwy, natomiast nie reprezentują mnie, średniego przedsiębiorcy. Tylko to w złą stronę idzie całe to państwo. Tak jak ludzie teraz obserwują pohukiwanki między PiS-em a PO, czy tam jak się ta partia PO obecnie nazywa, w polskim parlamencie, z punktu widzenia człowieka, no tam gryzą się, szczekają i tak dalej, ale kto o mnie walczy? Pojawia się tam Konfederacja, która mówi, że będzie walczyć, ale nie ma narzędzi. W związku z tym ludzie cały czas szukają jakiegoś, no kto o mnie zawalczy? No i Źle jest, gdy państwo używa resortów siłowych w walce politycznej. Za Obamy to było notoryczne, bo na wszystkich, którzy założyli trzecią partię w Ameryce, było takie zagrożenie i forowali swoich kandydatów, republikańskich i demokratycznych czasami, ze swoich miejscowości. Mówili, ciebie poprze Tea Party, partia herbaciana, bo ty będziesz dobrze reprezentował małych przedsiębiorców, bo jesteś nasz. Takich Jakubiaków wysyłali. Niezależnych trochę od tego głównego establishmentu. I to Obama uznał jako zagrożenie, w związku z tym nasłał na nich skarbówkę. A na Giulianiego nasłano FBI. Wpadli mu do domu o 5 rano, nie musieli, mogli go wezwać, mogli też przyjść o 8. Wyczyścili mu cały dom z całej elektroniki, wszystko zabierali. Oprócz pendrive'a, który on im pokazywał, tutaj mam kopię komputera tego, Huntera, syn Joe Bidena. Oddał swojego laptopa, nie wiemy czy na narkotykach wtedy był, czy po pijaku, oddał do warsztatu, żeby zreperować i nigdy nie odebrał. I ten warsztat najpierw zaczął naprawiać komputer Huntera, ale potem jak zobaczył, że tam są gołe dzieci, tego typu zdjęcia, strony i tak dalej, to się ten naprawiacz trochę przestraszył i zawiadomił FBI, że być może tam jest jakieś przestępstwo, no bo widzę takie zdjęcia, które w komputerze nie powinno być, bo to jest zakazane, pornografia dziecięca jest zakazana. Hunter w ogóle, ja nie wiem, czy mój komputer, ja nic nie pamiętam, żebym oddawał i tam tego. Natomiast zawartość komputera Huntera wyciekła i Giuliani miał na pendrive'ie komplecik i proponował od miesięcy FBI przyjdźcie po to. Dlaczego wy się nie interesujecie zawartością komputera syna obecnego prezydenta? A wcześniej jeszcze zawiadamiał w kampanii wyborczej. Zainteresujcie się, dzwonił do FBI. W ogóle nie chcieli z nim gadać, nie chcieli się z nim umówić. Wysyłał im, mówi, mam pełną zawartość, może to są jakieś kryminalne rzeczy, poczytajcie sobie, co tam jest. No, powinno was zainteresować, bo moja ocena prawnicza jest taka, że śmierdzi z tego pendrive'a. I kiedy czyścili mu mieszkanie ze wszystkich zasobów elektronicznych, to nie chcieli tego pendrive'a. On im go podtykał, mówi, po to żeście przyszli, może po co, po co? No bo weźcie, jak bierzecie wszystko i macie od sędziego na nakazie rewizji i konfiskaty materiałów elektronicznych z mojego domu, całej dokumentacji. Macie napisane, że macie wszystko zabrać. Czemu nie chcecie tego gwizdka jednego? O co chodzi? To było naruszenie, to, że FBI przyszło w taki sposób, to było naruszenie tajemnicy klient-prawnik. To jest taka sama tajemnica jak tajemnica lekarska, czy tajemnica księdza na spowiedzi. I państwo amerykańskie, polskie też dodam, bardzo przestrzegało dotychczas tajemnicy i nie można było adwokata wziąć na przesłuchanie i dowiadywać się od niego, co mu klient powiedział w konfidencji między klientem a adwokatem. I w tym przypadku naruszono właśnie tę zasadę tajemnicy adwokat-klient, bo zamiast sobie przesłuchać Trumpa, to oni wzięli wszystkie elektroniczne materiały od Giulianiego, który jest osobistym prawnikiem pana prezydenta, zabrali to i sobie przeglądają, czyli naruszają tajemnicę spowiedzi klienta wobec prawnika. No to taka sprawa. To nie były kłopoty prawne Giulianiego. Tylko bez wyjaśnienia w jakim celu przyszli, zabrali jego wszystkie materiały elektroniczne, bo prowadzą jakieś tajne śledztwo, nie wiemy w jakiej sprawie.
A coś chciałeś jeszcze o samorządach powiedzieć?
Tak, święto samorządowców było i różne imprezy temu towarzyszące i przy okazji małym drukiem się dowiedziałem, one się chwalą, samorządy mają 22 miliardy dochodu. To jest tragedia. To znaczy, że podatki samorządowe są zbyt wysokie, bo podatki powinny wystarczać jedynie na zwrot kosztów, a nie powodować dochodu w samorządzie. Obywatelu, patrz na to w taki sposób. Nie cieszymy się, że oni w gminie mają 22 miliardy dochodu. Tylko martwimy się, bo znaczy, że zebrali od nas zbyt wysokie podatki. Samorząd to nie jest fabryka, która ma się wykazywać dochodem, tylko na zwrot kosztów powinien samorząd pracować i powinien pobierać tylko tyle podatków, ile jest absolutnie niezbędne do prac samorządowych, a nie tworzyć dochód i się cieszyć, że 22 miliardy dochodu mieliśmy. Znaczy, że zrabowaliście o 22 miliardy za dużo w podatkach. Amen.
Wszystkiego dobrego. Wojciech Cejrowski za tydzień
I ja tobie wszystkiego dobrego, żeby się uzbierało na nadajników 6.
zrzutka.pl/Radio wnet. To jest to miejsce, które trzeba odwiedzić. 149 osób odwiedziło. Liczymy na następnych, następnych i następnych.
Bye.
Studio Dziki Zachód.